Oliwia Bieniuk w ogniu krytyki nie się umiejetnosciami w Gliniarzach. Oliwia Bieniuk powoli zadomawia się w swiecie show biznesu. 20-letnia córka Anny Przybylskiej robi, co w jej mocy, by powtórzyć sukcesy swojej mamy, bo podobnie jak ona pasjonuje się aktorstwem. Mloda celebrytka wciaz pracuje nad swoim warsztatem i szlifuje umiejętności w Warszawskiej Szkole Filmowej Boguslawa Lindy. Dla aktorstwa Oliwia zmieniła niemalże całe swoje życie. Nie tylko wyprowadziła się z rodzinnego miasta i wylądowała w stolicy, ale zaczęła też obracać się w towarzystwie znanych osób. Coraz częściej można je zobaczyć na imprezach branżowych, na których chętnie chadza pomiędzy nauką i innymi zobowiązaniami. Niedawno zdecydowała się także spróbować swoich sił w graniu przed kamerą i wystąpiła w Gliniarzach. Wcieliła się wówczas w rolę studentki, która pragnie rozwijać się w social mediach. Inteligentna dziewczyna próbuje odnaleźć się w nowym życiu po tym, jak wróciła do Polski z USA, gdzie wcześniej mieszkała z matka. Będąc pod opieką wuja uczy się, lecz skrycie marzy o byciu sławna influencerka. Chociaż wydawałoby się, że Bieniuk otrzymała wyjątkowo łatwa rolę, biorąc pod uwagę to, jak wiele lat jest odgrywana postacia, jej kreacja nie zadowoliła fanów serialu. Internauci ostro skrytykowali jej starania w sieci. Jeszcze dużo wody w Wisle musi upłynąć. No masakra, bądźmy szczerzy. Tragedia, ocenili. Zdaniem wielu Bieniuk wypadła słabo przy Monice Miller, z która przyszło jej stanąć na planie. W trakcie sceny dyskutowała z wytatuowana celebrytka o tym, czy policjantom i policjantkom wolno nosić tatuaże. Nagranie szybko trafiło do sieci, zobaczcie sami, jak poradziła sobie Oliwia. Pewnym jest, że przed córka Anny Przybylskiej jest jeszcze długa droga, by zdołała osiągnąć upragniony sukces. Ale ma jeszcze dużo czasu, żeby pracować nad umiejętnościami.